O, ale szczęście!
Oddaj to!
To pierścień chłopaka, nie twój!
Łapy precz!
<laughs> Mój!
Millie, oddaj mi to natychmiast! Millie! Millie! Millie!
Plagg, opanuj się wreszcie!
Nie mogę! Maruel jest zbyt pyszny!
Millie, przestań się popisywać i otwórz wreszcie te drzwi!
Nie! Mam dość podrzędnych, arystokratyczno-patriarchalnych dyktatorów! Ja mam pierścień, więc ja tu rządzę! Nie będziesz mi rozkazywał!
Klucz! Potrzebny klucz!
Witaj, wybacz mi najście. Masz dość ludzi, którzy krzyczą i podejmują decyzje za ciebie? Wiem, co zrobić, żebyś wreszcie ty rządziła. Mogę dać ci tę władzę. Jeśli tylko się na to zgodzisz.
Nie! Ja jestem teraz królową ringu! To co, chcesz trochę powalczyć? Dobrze, więc walcz jak wilk!
Co się dzieje?
Nie!
Adrien, uciekaj stąd!
Wręcz przeciwnie, zostań, bo to walka o ciebie!
Marinette, schowaj się szybko!
Natalie, zajmij się Gabriel, ja wezmę pomoc!
Czy dziadkowie zawsze tak wszystko komplikują?
Czasami, ale ogarnę to. Tiki, kropkuj! Tak!
Witamy was serdecznie! W tym narożniku Johnny Frytka Graset, bestia z północy, a w tym narożniku Emil Książę Gram, postrach z Albionu. Niechaj lepszy dziadkołak zabierze Adriena! Start!
Ja nie chcę walczyć, a!
Też nie chcę! Jakoś dziwnie to okazujesz!
To nie ja, to moje ciało, nie kontroluję go! A, a.
Ja też nie!
Nareszcie Adrien się dowie, który z jego dziadków jest silniejszy. W końcu tylko to się liczy. No chyba że zgładzą się nawzajem. Wtedy weźmie życie w swoje ręce.
Proponuję transformację i zniszczenie tego kotaklizmem.
Wtedy zobaczą, że jestem czarnym kotem.
W takim razie wyluzuj i hapsnij sobie ze mną po balotin.
Przyjmij moje szczere przeprosiny, a!
Ja też cię przepraszam!
O!
O, a wcześniej byli tacy bojowi.
O!
Wybacz, to było niechcący!
Nie przepraszaj!
O! O!
Uwaga!
Spokojnie, niedługo zakończy się ten cyrk.
Biedronko! Ratuj nas!
Ratuj, ratuj!
O, a co to ma być? Żadnych intruzów na ringu!